Powinien być punkt, i tak było za mojej kadencji, że mieszkańcy przychodzili ze sprawami i zadawali te pytania, tak samo zadawali dziennikarze. Więc jeżeli nie macie takiego punktu, to jest błąd. Na sesji Rady Gminy możemy, proszę się zapytać,
Przy dyskusji przy absolutorium jest taki punkt podpisany przez iluś mieszkańców i wtedy ten mieszkaniec
ale a o czym pan mówi? Czy pan zna prawo? Czy pan zna prawo?
może tak, bo to, że przewodniczący pozwala komuś, tak, to jest tylko dobra wola Rady Gminy.
I to pan twierdzi, że tak jest według przepisów, jako przewodniczący Rady Gminy może dobrą wolę tylko wykazać i udzielić mieszkańcowi.
I na tym, ale zawsze to robi, nie ma tutaj problemu.
Ale jeszcze raz panu tłumaczę, każdy mieszkaniec gminy może przyjść na sesję Rady Gminy, uczestniczyć w tej sesji i może zadać, jest punkt, który powinien być, dlatego że żeście go zlikwidowali.
Tak, i uczestniczyć w sesji. Nie ma takiego punktu w przygotowaniu sesji. Nie, nikt go nie zlikwidował.
Zawsze za mojej kadencji,
W Radzie, w sesji, sesja jest już punktem, w którym dokonuje się uchwał, tak? Jest się za czy przeciw.
tak?
Na komisjach rozwiązuje się problemy, dyskutuje się na temat danych uchwał i tak dalej. I tutaj nie ma takiego punktu, że może ktokolwiek.
Ale na komisji. To,
O to może mieszkaniec poprosić, ale musi złożyć pismo do biura rady, że chciałby zabrać głos w trakcie sesji tej i tej.
panie przewodniczący, za mojej kadencji był jeżeli się zmieniło, ja to sprawdzę sobie, bo jest to kolejny ciekawy punkt.
To za pana prawo się zmieniło i proszę to sprawdzić. Tak. I
Może poruszymy, to będzie osobny temat tego wszystkiego.
panie Wacławie, myślę, że
Czyli co, ja proponuję kolejne spotkanie, jeżeli pan się przygotuje do tego bardzo szczegółowo, razem z pracownikami, którzy tam byli na tym. Ja poproszę mieszkańców, żeby przybyli też tutaj.
ja jeszcze sam dzisiaj osobiście tych mieszkańców odwiedzę i dopytam się, jak to tak naprawdę jest, żeby po prostu pan...
Tak? To może pojedziemy razem.
Nie, ja pojadę sobie osobno, bo pan masz bardzo zły wpływ.
No to dobrze, to ja mam zły wpływ, no panie przewodniczący.
Tak.
Ja sam zadzwonię do nich i powiem, że pan dzisiaj będzie chciał do nich przyjechać.
Ludzie... Mhm.
Jak będzie pan przyjedzie, to ja będę chciał tam być na tym miejscu i wtedy zobaczymy.
I panie Wacławie, no myślę, że nasz czas dobiega już końca.
Okej.
Dziękuję panu, że pan przybył, poruszył temat.
Ja jeszcze sobie...
Ja szczerze mówiąc jestem zaskoczony, że tam się wydarzył jakiś problem,
No jest problem. Czy pan jako przewodniczący przyjedzie zobaczyć, gdzie są te punkty graniczne?
ale widzę, że ja przyjadę, porozmawiam z mieszkańcami, jak oni się czują w tej sprawie, bo tutaj...
No czują się nie ten.
No, dobrze, dowiemy się.
Czy wie pan, że były grożenia? Czy pan wyjaśni mi, kiedy było...
Ja nie mogę być
Dobra, ale się pan dowie. Ale dobra, to teraz wracając do...
przy sąsiadach, co robią, tak?
Ale dobrze, to wracamy do innej rzeczy.
Czy gmina rzeczywiście wydała przez tą posesję?
Ale po co pan mi zadaje pytania, na które pan już zadawał pytania i na które myśmy rozmawiali?
Ja zadaję, ale czy pan wie, czy nie wie pan na ten temat? Wie pan, czy gmina wydała takie ten?
Ale już prosiłem o zakończenie rozmowy dzisiaj, tak? No, co mam zrobić?
No, ale jeszcze prowadzimy. Ale no to dziękuję panu.
Ale ja już dziękuję bardzo. Już na wszystko odpowiedziałem.
Czyli pan nie chce na wszystko odpowiedzieć na to.
Dlaczego? No już odpowiadałem na te pytania.
Ale pan nic nie odpowiedział.
<laughs> Odpowiedziałem na tyle, ile wiedziałem, tak? I pan...
No nie wie pan nic.
<laughs> Dobrze, panie Wacławie, no pan jak zwykle jest pan mądrzejszy, ma pan...
No nie wiem. No ja nie jestem mądrzejszy. Tu nie chodzi o to, czy ktoś jest mądrzejszy, czy nie. Chodzi o to, żeby wyjaśnić.
Prosi pan mnie o to, żeby się spotkać. Oczywiście spotykamy się. Oczywiście nie daje pan tematu, na jaki temat pan chce rozmawiać, więc przychodzę
Ale po to. No przychodzę, ale przychodzę.
i pan zadaje mi pytanie i pan chce, żebym ja...
Ale dlatego przychodzę, rozmawiam z panem, zadaję panu pytania, mógł sobie pan zapisać spokojnie, ja mogę panu zadać jeszcze raz te pytania i tak dalej.
Tak. Mhm.
Wyjaśni pan tutaj, że jak to w rzeczywistości jest, bo nie wie pan, na przykład, czy była jakaś zgoda wójta na to, żeby przez posesję przejeżdżać.
Jest pan strasznie natrętnym dziennikarzem. Rozmawiałem już na kilku wywiadach i jeżeli jest jak
No, poważnie? No ale taki jest dziennikarz. Dziennikarz zawsze dąży do celu, żeby...
do celu jakiegoś nieuczciwego, nie jakiegoś...
Ale jakiego nieuczciwego?
Tak, panie Wacławie, no znamy się, kurczę, już trochę czasu i doskonale...
Ale przepraszam, jakiego nieuczciwego?
No nieuczciwego, no przychodzi pan z tematem, którego ja nie znam, bo chociażby było zainteresowanie mieszkańców, to bym go na pewno znał, ale go nie było.
Ale dlatego przychodzę po... Ale ja myślałem, że ale będzie, ja myślałem, że to będzie troszeczkę inaczej. Ja przyjdę, porozmawiamy, zadam pytania, pan sobie zapisze, zobaczy pan, że rzeczywiście jest problem, bo może pan nie widzi tego problemu, ja widzę.
Mhm. Mhm.
Zaczynając od punktów granicznych, nie ma tego. Każdy geodeta, który powinien, oprócz tego, że nie musi być kamień wkopany, bo może, ale nie musi, dobrze by było, żeby na przykład, jeżeli gmina to zleca, bo ja mogę na swojej działce prywatnej powiedzieć, dobra, to tam nie musi być kamień.
To wszystko już myśmy rozmawiali, panie Wacławie.
Ale pan nie przyjął tego.
O tym wszystkim myśmy rozmawiali, to wszystko mam. Dobrze pan wie, że mam pamięć, mam świetną i na pewno to wszystko pamiętam.
Dobrze, to
I tak jak panu powtarzałem już 10.
teraz jeszcze jedno.
raz, bardzo proszę o złożenie pisma do Urzędu Gminy po to, żeby gmina mogła wyjaśnić panu te wszystkie...
Z mieszkańcami pan obiecał, że się dzisiaj pan jeszcze spotka.
Jak nie dzisiaj, to na pewno jutro, bo ja nie mam zamiaru być z mieszkańcami i z panem w jednym czasie.
No ale ja jestem dziennikarzem, ja nie jestem jako osoba prywatna, ja jestem dziennikarzem.
No dobrze, ale ja mam inne podejście do mojej pracy na rzecz społeczeństwa i ja nie lubię się kłócić, nie lubię różnych rzeczy, więc
Ale czy ja mówię, że mamy się kłócić? Mi chodzi tylko i wyłącznie o to, żebym uczestniczył. Ja będę uczestniczył w tym, bo jeżeli powiem mieszkańcom, że będzie pan się, a obiecuje pan, że pan, mówił pan teraz, potwierdził pan, że będzie pan z mieszkańcami rozmawiał, to pan nie może powiedzieć, że tylko i wyłącznie z mieszkańcami, bo to takie jest trochę kumoterstwo by było.
tak, to nie ma problemu, zawsze jestem. A dlaczego kumoterstwo?
Po prostu, no, dlatego, że nie.
Po prostu ludzka normalna dobroć, tak? I rozmowa.
Ale to nie jest dobrocią. No, w tej chwili ludziom żeście zrobili krzywdę, moim zdaniem.
Ludziom zrobiliśmy krzywdę, ale ci ludzie o tej krzywdzie nam nie powiedzieli, tak? Przynajmniej ja o tym nie wiem.
Bardzo dużo ludzi na przykład ma zrobioną krzywdę i się nie odzywa, bo nie wiedzą, gdzie się udać, jak co zrobić i tak dalej.
Nie znam. To dobrze.
A jeszcze ten ostatni punkt, co ten? Pan ostatni zadaje pytania, bo ja od pana tutaj więcej się nic nie dowiem.
Ostatni, obiecuje pan ostatni?
No, ja myślałem, że pan sobie pozapisuje pytania, spotkamy się na przykład czy z mieszkańcami, czy nawet sami, wyjaśnimy parę kwestii i tak dalej.
Mhm. Ale już o tym wszystkim myśmy rozmawiali.
Ale rozumie pan, ale pan rozumie, ale pan rozumie, ale pan rozumie.
Więc ja nie mówię, że się nic nie zrobimy w tym kierunku, ale pan teraz zrobi tak, że...
Nie, ale pan rozumie, o co mi chodziło i tak dalej.
Mhm.
Ja nie mówiłem, że ja dzisiaj przyjdę i pan mi będzie wszystko mówił jak z rękawa, że pan wszystko wiedział, bo nie jest.
Jeżeli pan by mnie przygotował do tego, to na pewno...
Ale właśnie przyszedłem dzisiaj pana porozmawiać, pana przygotować,
No to do tego odpowiadam, a pan mówi, że...
a pan mi chce, żebym ja jakieś pisał pismo. No zadaję panu.
No a dlaczego nie może pan napisać tego pisma, żeby było czarno na białym, żeby rada widziała, że pan był u mnie, że w takiej takiej sprawie, tak?
Ja mogę pisać, ale ja nie chcę się bawić, ale to będą widzieć na nagraniu.
Ale dobrze, no nie każdy pana ogląda tego YouTube'a, tak? Ja jeszcze osobiście też nie oglądałem, tylko tyle, że coś tam mi powiedział, to się uśmiechnąłem i skończyłem na tej sprawie.
Nie? Ale no... Tak? <laughs> Ale to proszę oglądać, no tam są ciekawe rzeczy, no.
Ale po co? Dla pana są ciekawe.
No jak dla mnie są ciekawe?
No dla pana są ciekawe, no.
No, niech mi pan nie powie, że na przykład nie jest ciekawym, jeżeli policjant omija, wyprzedza pojazd na przejściu dla pieszych, gdzie jeszcze piesi przechodzą, że to nie jest ciekawy materiał.
Ale ja nie mam tyle czasu, co pan, niestety.
A to jak? Nie ma pan czasu?
Nie, no nie mam, ja pracuję, udzielam się aktywnie, pracuję na rzecz społeczeństwa, więc wolną chwilę wolę spędzić z mieszkańcami niż na przykład
No trudno. No w tej chwili ten. Ostatnie ten.
zajmować się nagrywaniem czy jakiejś kto co z kim w łóżku śpi albo kto co z kim co robi.
Ostatnie pytanie, które ten. Czy na sesji Rady Gminy mieszkańcy mogą zadawać pytania bez proszenia się i o udzielenie? Po prostu przychodzi punkt pytań od mieszkańców, czy mieszkańcy mogą zadawać pytania na sesji Rady Gminy?
Widzi pan, no szkoda, że nie wziąłem tego swojego notesika, gdzie jest zapisane wyraźnie.
No. Ja wiem, że się prawo...
Jest tam punkt, który mówi, jeżeli mieszkaniec chce zabrać głos, musi mieć poparcie, nie pamiętam, teraz strzelam, bodajże 20 chyba 5 osób poparcia i wtedy w takie coś składa przed, nie wiem, przed dzień sesji,
Ale 25 osób, jakich osób?
no mieszkańców, obywateli, tak?
Ale
I wtedy, wtedy ja wprowadzę.
to pan mówi, to myli się pan, bo pan mówi o głosie doradczym. A ja nie mówię o głosie doradczym, ja mówię, ja przychodzę, Ale ja mówię, ale no, to znaczy ja wiem, jak było za mojej kadencji.
Ale dobrze, pan sprawdzi Pan sprawdzi prawo, pan sprawdzi, bo pan nie wie.
Pan mówi o tych 25 osobach i tutaj pan chyba, no jako przewodniczący, to pan powinien mieć prawo w jednym paluszku, bo 25 osób od mieszkańców, upoważnienie i tak dalej, to jest jako głos, to jest jako, ale zeszliśmy z tego tematu, ale ciekawy temat, ale ciekawy temat.
To czy... Mhm. Ale widzi pan, no mówimy o mnie, a przyszedł pan o mieszkańcach, tak? Ja wiem, co wiem i dlatego...
I teraz i to jest jako głos doradczy. Jest coś takiego, to ja wiem o tym. Ale mi teraz mówię, przychodzi prywatnie mieszkaniec, to ja mam prywatnie zadać pytanie.
I co, dzisiaj jest sesja i pan przyjdzie i chce pan mówić, tak?
Jeżeli jest,
I to, ale pan nie 7 dni wcześniej tego nie wprowadziłem tego punktu, żeby pan mógł zająć głos.
nie. Ja zadaję na sesji,
Teraz jaki temat? To wszystko musi być zapisane na kartce, tak?
ale to właśnie przychodzę, zadaję pytania, to nie wie pan,
Ale dobrze, no zadaje pan pytanie. Od tego pan ma swojego radnego, tak? Ma pan swojego radnego, mówi pan mu, o co pan chodzi.
ale gdzie mój radny jest? Mój radny nie ma mojego radnego.
I ten radny, jeżeli tego...
Nie ma mojego radnego. On się pojawia przed wyborami od czasu do czasu gdzieś tam na jakimś takim w kółku zamkniętym i tak dalej. I resztę,
I pan po raz kolejny
no, a teraz jestem w rzeczywistości.
w rzeczywistości mówi pan teraz kłamstwa, nieprawdę i tyle.
No nie mówię kłamstwa. No,
No. Taki z tego, co pan jest znany.
kiedy było ostatnie, a kiedy było ostatnie?
Dziękuję panu za dzisiejsze spotkanie. Cieszę się, że pan po prostu przybył. Wiemy, na czym rzecz stoi, na czym rzecz stoi, tak?
To znaczy,
I kierują pan pisma, ja spotkam się z mieszkańcami tego budynku i chętnie, chętnie postaramy się jakoś wspólnie ten problem rozwiązać.
no wiemy, że dobrze. To ja postaram się przekonać mieszkańców, żeby napisali takie pismo o takie spotkanie z pracownikami, którzy byli na wytyczaniu tych działek, którzy geodezji.
To co? Kończymy na dzisiejszą na tę rozmowę, bo to już pan po prostu mówi to samo już 10 czy 15.
Tak, no ja się tylko, ja już, no bo ja już od pana się nic nie dowiem, no bo
No to po co zadawać jedno i to samo pytanie?
no to dlatego ja mówię, ja tylko zakończę to takim zdaniem, że od pana się nie dowiem nic, bo widzę, że
No ale jak się pan nie dowie?
mówi pan o czymś innym, no, na przykład na sesji Rady Gminy mówi pan o czymś innym, o jakimś, jest takie coś jak takie ciało, powiedzmy doradcze i tak dalej.
Bardzo, bardzo żałuję, że nie wziąłem tego notesu, nie myślałem, że aż tak.
No jak ma, no a pan notes, kalendarz, zapisać to wszystko.
Ale dobrze, ale zapisać. No ja czekam na pismo. Ja bardzo bym chciał, żeby pan złożył pismo, które...
Ale ja przyszedłem jako dziennikarz.
Ale przychodzi dziennikarz.
Przyszedłem jako dziennikarz.
No dziennikarz jak przychodzi, jeżeli chce jakąś wiadomość uzyskać, no to informuje, że chciałby się spotkać w tym i w tym temacie, tak?
Dlatego,
A pan jest chyba niekompetentnym dziennikarzem, bo nie...
nie, bo pan co? Jak niekompetentny?
No niekompetentny, bo
Pan jest niekompetentnym radnym, ani przewodniczącym Rady Gminy, bo pan nie zna,
przyszedł pan po prostu...
nie zna pan dokładnie przepisów. No i no ja sprawdzę, no wiem.
Dobrze, pan sprawdzisz. I wtedy pan powie, że teraz panu ludziom głupoty gadasz, tak?
No ja nie gadam ludziom głupoty, no bo...
Więc dziękuję serdecznie panu za dzisiejsze spotkanie.
Czyli tak.
Podsumowując to, przewodniczący Rady Gminy bardzo skrupulatnie unikał wszystkich odpowiedzi, unikał jakiś ten, no chce, żebym pisał pisma i tak dalej.
Było miło. Niekompetentny dziennikarz, który jest nieprzygotowany.
Niekompetentny radny, który nie jest przygotowany do prowadzenia i zadawania mu pytań, dlatego że w ogóle nie umie podejść do sytuacji i do sprawy. Dziękuję.